Poranne słońce wznosi się na niebie, otulając nasze ekologiczne gospodarstwo w Juchowie swoimi promieniami. To magiczny moment, gdy światło pomarańczowego świtu oświetla nasze piękne i zdrowe krowy, które powoli udają się na poranne dojenie. Ich majestatyczna postawa i spokój emanują siłą i pięknem natury, przypominając nam, jak ważne jest harmonijne współistnienie z naszymi zwierzętami. Z troską i oddaniem dbamy o to, aby miały nieograniczony dostęp do najświeższych i najzdrowszych źródeł pożywienia, które przekładają się na wyjątkowy smak naszego mleka. To właśnie w tym mleku kryje się tajemnica doskonałych serów, które cieszą podniebienia naszych gości. Krowy w naszym gospodarstwie są nie tylko pracownikami, ale również członkami naszej wielkiej rodziny. Szczególną uwagę zwracamy na delikatność i cierpliwość w obyciu z krowami, by zapewnić im komfort i minimalizować stres. W naszym ekologicznym gospodarstwie w Juchowie priorytetem jest tworzenie harmonii między człowiekiem a zwierzęciem. Dlatego podchodzimy do dojenia krów z troską, szacunkiem i starannością. Z dumą i radością w sercu, korzystając z najlepszego mleka, które nasze krowy nam dostarczają, zabieramy się teraz za tworzenie wyjątkowych serów. Zapraszamy do naszej serowarni, która skrywa w sobie niezwykłą historię rzemieślniczego tworzenia serów. Wszystkie nasze wyroby powstają w oparciu o ekologiczne mleko pochodzące od naszych szczęśliwych krów, które pasą się na pełnych życia łąkach. Zanurzając się w aromacie serów pleśniowych typu blue i camembert, smaku twarogu oraz głębi twardych serów długo dojrzewających, dostrzeżecie w nich esencję naszego wyjątkowego mleka. W naszym procesie produkcji stawiamy na prostotę, zachowującą naturę naszego surowca. Mleko, pełne naturalnego tłuszczu, nie jest standaryzowane, co pozwala nam cieszyć się wariacją smaków zmieniających się zgodnie z porami roku. Jesteśmy świadomi, że produkcja sera jest sztuką i harmonią współpracy z naturą. To zaangażowanie i oddanie przynoszą nam satysfakcję oraz efekty, które cieszą podniebienia smakoszy. Choć każda produkcja niesie za sobą ryzyko, to wciąż jesteśmy gotowi szukać doskonałości, bo wiemy, że nie ma granic tego, co można osiągnąć. Naszym celem jest szerzenie naturalnie zdrowych wartości naszych wyrobów, które przemawiają do serc tam, gdzie autentyczność i prawdziwy smak są najbardziej poszukiwanymi skarbami. Zapraszamy do magicznego świata naszych serów, gdzie historia, tradycja i natura łączą się w niezapomnianą podróż. Odwiedź nasze ekologiczne gospodarstwo osobiście lub wpadnij na naszą stronę www. Zapraszamy do naszego sklepu po nasze ekologiczne produkty.